Witam serdecznie. Um, <laughs> znowu zacząłem od... <laughs> Muszę się tego oduczyć. Um, no tak. Um, dzisiaj będzie dłuższy fragment w końcu. Um, nie jakieś tam specjalnie trzy strony, ale, um, ale będzie trochę więcej. Będzie trochę, trochę dłuższy kawałek historii. Z tym kawałkiem kończymy drugi rozdział. Rozdziałów jest osiem, więc jakby no, trochę jeszcze zostało, ale mm, myślę, że po tym rozdziale będzie już mniej więcej wiadomo, w jakim kierunku zmierza, zmierza historia. Więc no, ciekaw jestem, jak, um, jaki będzie feedback. Dobra, to może zacznijmy od... E, przejdźmy od razu do historii, a później będę mówił o innych rzeczach. Dobrze. E, jeszcze takie przypomnienie, w poprzednim odcinku um, um, był taki fragment, była ta historia, o, tu mogę tutaj wspomnieć. Przypominam, że mamy ten dokument, Cudowny Wilk, który jest podlinkowany. Zresztą zapraszam do, do komentowania. Zawsze można, zawsze można sobie coś zaznaczyć i dodać komentarz. Na przykład twierdzić, że nie ma słowa ponaprawiane. Zdaniem, e, <laughs> zdaniem Google'a. No ale dobra, ostatnio byliśmy, ostatnio frag- mówiliśmy, a, okej. Ostatnio czytałem fragment, mm, w którym Eriko opowiadała dzieciakom o historii o cudownym wilku. Dobrze, i teraz przechodzimy, przechodzimy dalej. Zacząłem stosować te trzy gwiazdki, żeby oddzielić elementy, które są ze sobą trochę no, mniej um, związane. Myślałem o tym, o jakimś, jakiejś abstrakcji, jakiejś, jakiejś y, y, formie podziału rozdziałów na podrozdziały, ale myślę, że na razie będę robił tylko w ten, w ten sposób. One za, ma, mają jakieś tam nazwy, mają w, e, y, ko, konkretny cel, każdy, każdy podrozdział, ale wydaje mi się, że mm, no nie ma co komplikować. E, oczywiście w opisie samej w opisie samej książki um, oczywiście ten um, się tu znajdą, żeby po prostu ułatwić szukanie odpowiednich fragmentów w całej książce, ale nie ma potrzeby, żeby one się znajdowały w samym, w samej treści. Dobra, jedziemy.
Ja tam się cieszę, że nie ma magii, odparł Takeshi i kopnął kamień, który kopał już tak przez pół drogi. Niebo jest zawsze na górze, trawa pachnie latem, deszcz zawsze mija, rzeczy, się, rzeczy są przewidywalne. No ale na przykład to trzęsienie ziemi. No tak, zdarza się, ale najlepiej jak takich rzeczy jest jak najmniej. A jakby magia istniała, to by wszystko zmieniła. Nic by już nie było. Ani dom by nie był pewny, ani to, Tomi, ani Nao, ani moi rodzice, nic. Akemi milczała przez dłuższy czas. Takeshi zauważył, że posmutniała. O czym myślisz? Spytał Takeshi. Myślę, że na świecie nie ma nic pewnego, z magią czy bez. Ja nawet nie pamiętam moich rodziców. Zapadła cisza. Przepraszam. Nie szkodzi. Nie mogę tęsknić za czymś, czego nie pamiętam. Takeshi zamyślił się i spytał niemal szeptem. Naprawdę nie pamiętasz ani trochę? Akemi zatrzymała się i spojrzała w niebo. Pamiętam ciepło, miłość, dobro, a potem... Akemi opuściła głowę. Potem, potem coś innego. Westchnęła i ruszyła przed siebie, a Takeshi ruszył za nią. Pamiętam, jak byłam u rybaków i pracę i zapach ryb, ale to już było potem. A rybacy nic mi nie chcą powiedzieć. Zawsze możesz z nami zamieszkać, wiesz? Akemi uśmiechnęła się. Rodzice na pewno by się ucieszyli. Kochany jesteś. Akemi objęła Takeshiego krótkim gestem i pobiegła przed siebie. Kto pierwszy i ostatnią kanapkę, krzyknęła. I zaśmie- zaśmiała się, a Takeshi ruszył tuż za nią. Poczekajcie na mnie, krzyknęła Nao biegnąc. Takeshi i Akemi zatrzymali się i poczekali, aż Nao ich dogoni. Nao biegła przytulona do różowego misia. Gdzie Tomi? Spytał Takeshi. Ale fajny misiek, dorzuciła Akemi. Tomi poszedł bawić się z chłopakami w dole rzeki. Ja zostałam, bo mama mi pokazywała, jak zrobić misia z ręcznika. To to nie jest prawdziwy pluszowy misiu? Zdziwiła się Akemi i przyjrzała się zabawce. No właśnie nie. A jak go zrobić? Bierzesz ręcznik, Nao uniosła misia, zwijasz od dwóch stron rulony tak, żeby się spotkały. Nao zaczęła pokazywać palcem różne jego części. Potem prawie w połowie rulonów skręcasz cały ręcznik i składasz tak, że są dwa rulony z przodu, to będą ręce i uszy, i dwa z tyłu, to będą nogi. Takeshi stanął i razem obserwowali z głębokim zaciekawieniem. Potem zwijasz kokardą w połowie, o właśnie tutaj, pokazała wstążką zawiązaną pod szyją misia. A te dwa rulony powyżej kokardy rozkładasz na boki, to są uszy i zawijasz je dwoma kokardami, żeby były bardziej uszate. Doskonałe, powiedział pełen podziwu Takeshi. To teraz już, to teraz jak zgubisz tego misia, to możesz zrobić sobie drugiego. Nao spojrzała na Takeshiego z przerażeniem i zaszkliły jej się oczy. Nigdy nie zgubię tego misia. Żaden miś to nie będzie ten miś. Przepraszam, Nao. Takeshi kucnął i przytulił dziewczynkę. Oczywiście, że go nie zgubisz. Nao schowała misia pod pachą i mocno przycisnęła ramieniem, żeby podkreślić, jak bardzo jest zdeterminowana, żeby go nie zgubić. Dzieci właśnie minęły jabłonie.
za którymi nowo powstały rozłam skalny prowadził na ich ulubioną łąkę. Za jabłoniami była półka skalna. Tuż obok półki była przepaść, ale dzieci chodziły po górach od najmłodszych lat. Tak szeroka półka to nie było dla nich żadne wyzwanie. W połowie półki Nao poprawiła na, na plecach e, mały plecak, a gdy tylko uniosła nieco rękę, misiek wytoczył się spod jej ramię, ramienia i zsunął się w przepaść. W tej samej chwili Takeshi zrozumiał, że gdyby dziewczynka nie wystraszyła się, że go zgubi i nie trzymała go pod pachą, zapewne nadal by go miała. Nie! Krzyknęła Nao i uklękła na skraju półki, patrząc na oddalającą się w dół przepaści zabawkę. Potem usiadła i zaczęła płakać bez ciąga. Nie przejmuj się, zrobimy drugą, powiedział Takeshi szybko. Ta jednak spojrzała tylko na niego z wyrzutem i zaczęła płakać jeszcze głośniej. Usiadł koło Nao i przytulił ją. Kątem oka zobaczył jednak, jak miś unosi się w górę tuż obok półki skalnej. Ponad swoją ręką obejmującą Nao, Takeshi zobaczył Akemi wykonującą przywołujący gest dłonią i miś spoczął w jej dłoniach. Takeshi poczuł przerażenie, zamknął oczy i uświadomił sobie, że płacze. Nao, patrz! Krzyknęła Akemi. Wiatr przywiał mi misia z powrotem. Nao odwróciła się i krzyknęła radośnie, po czym wstała i rzuciła się w ramiona Akemi. Takeshi siedział na półce skalnej, odwrócony w przeciwną stronę. Akemi oddała misia Nao i podeszła do Takeshiego. Co się stało? Nic, odparł chłopiec i otarł oczy ręką, rękawem. Wstawał, Akemi stała już przed nim. Płaczesz? Spytała. No chyba od tej całej historii z miśkiem. Nie wiem, co mi się stało. Nieważne, chodźmy. I ruszył dalej. Akemi i teraz już radosna Nao poszły za nim. Gdy wyszli w końcu po przeciwnej stronie skał na łąkę, Nao zaczęła biegać i kręcić się z misiem w wyciągniętych przed siebie dłoniach, a Akemi spojrzała w twarz Takeshiego. Ten czuł jej spojrzenie, powstrzymał chęć odwrócenia głowy. Zrobił, zrobił głęboki wdech, ale uświadomił sobie, że był to jeden z tych wdechów, które w swój unikalny, drgający sposób zdradzają zduszony płacz. Co się stało? Spytała Akemi. Nie chcę o tym mówić, powiedział Takeshi. Prawda była taka, że Takeshi nie chciał nawet o tym myśleć. Jego świat zachwiał się i nic już nie było pewne. Tak to wygląda. Um, dobra, widać tutaj, w jakim kierunku zmierza historia. Um, Mamy cudownego wilka i mamy tą dziwne, te dziwne rzeczy dziejące się wokół Akemi. Teraz, no, następnym razem zobaczycie, jak historia potoczy się dalej. Ja sobie czytam, poczytuję sobie tą um, stronę Save the Cat, uratuj, ocal kota. Um, I, i sobie tak kontempluję o pisaniu historii, um, o filmach. Przede wszystkim jest, jest taki aspekt w tej książce, który najbardziej mnie mm, zastanawia, i to jest e, kwestia wzorców. Autor opisuje w tej książce, jak um, opisuje bodajże dziewięć różnych typów filmów i opisuje w niej, jak każdy z nich kieruje się swoimi zasadami. I jeśli te zasady, tych zasad się nie realizuje, jeśli się nie tworzy danej historii zgodnie z tymi zasadami, to um, widz czy czytelnik jest po prostu zawiedziony. Nie, nie otrzymuje tego, czego się spodziewa. Um, wydaje mi się, że kierowanie się tego rodzaju wzorcami ma sens, ale wydaje mi się, że może inaczej, świadomość tych wzorców ma sens, ale wydaje mi się, że warto czasem z nich nie korzystać, warto świadomie się z nich nie wywiązać. O czym już wspominałem ostatnio. Chodzi mi ta kwestia bardzo po głowie, kwestia tych wzorców. Przytoczę je przy nas, w następnym, przy następnym spotkaniu. Być może opowiem o kilku z nich. Wydaje mi się, wydaje mi się bardzo, wydają mi się dość interesujące. Ale no na dzisiaj, na dzisiaj to tyle. Trochę muszę jeszcze pokontemplować tą kwestię, tą kwestię wzorców, zanim o tym będę się, na ten temat się będę wypowiadał. I um, dobrze, no to historia, taka trochę dłuższy, dłuższy kawałek historii to dzisiaj przeczytałem i następnym razem nie jestem pewien, jak długi fragment będzie, ale historia pójdzie w trochę innym kierunku. Zobaczymy, jak to, jak to będzie pasowało wszystko razem. Dobra, to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia najprawdopodobniej za tydzień.